Także siemano, ja jestem adixowyy, to jest kolejny film z Minecrafta po długiej, długiej, długiej przerwie. Ze mną jest dzisiaj Seebix oraz Avis, przywitajcie się.
Siemaneczko.
Avis, co ty odwalasz?
No, nieważne. Dzień dobry.
<laughs>
<laughs> Okej.
No i dobra, dzisiaj gramy sobie w Derp... <laughs> Ja pierdzielę.
Przegram w Derp.
No i dzisiaj gramy sobie na serwerze DerpMC w co gramy dzisiaj?
Bed Warsy.
Bedorsy.
No i generalnie, jeżeli wam się filmik spodoba, to zostawcie łapeczkę w górę, możecie wbić, nie wiem ile tutaj chłopaki chcecie lajków, tam powiedzcie, ale nie przesadzajcie z progiem, bo wiecie, no YouTube i te sprawy.
50.
50? O kurde.
No, wierzę w nich.
A ty Seebix ile byś chciał?
Ja myślę 36, tak.
36. Mhm. No to niech będzie 50 albo 36 i będzie kolejny film w przyszłym tygodniu. Właśnie może z chłopakami, może z kimś innym, zobaczymy jak to będzie. No i co? My bez zbędnego przedłużania przechodzimy do areny. Ja tylko pragnę przypomnieć, że sprawy łóżkowe są moje i mi to proszę zostawić. Wy możecie sobie tam, nie wiem, iść po diamenty, po emeraldy, cokolwiek.
Okej.
Pamiętajcie, jak zniszczą łóżko, to będzie tylko i wyłącznie moja wina. Tylko.
Dobra.
Dobra, no i świetnie, no i fajnie, mamy zgrany zespół.
Oki.
Dobra, ja kupiłem sobie wełnę. No i na początek robimy tak. Wełną sobie obudujemy.
Bogactwo normalnie.
No chłopie, no proste, że tak widzisz. Przecież ja mam taki drop fajny dzisiaj, że to jest szok. I najlepsze jest to, że ktoś mi puka w tle, ale to nieważne. Mam nadzieję, że tego nie będzie słychać. Więc no. <laughs> Dobra, gites jest.
Sorry, że tak wolno buduję.
A co budujesz? A.
Do diaksów. Tak o.
No, spoko, spoko. Luzik arbuzik, ja to ładnie tak obuduję to łóżko, że wam normalnie gały wypadną z oczu. Nie wiem, tak to mogę określić? Chyba nie. Dobra, nieważne. No, no.
Zostaw moje gały.
Ta, mhm. No, no.
Nie, no nie zostaw, nie, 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 zostaw, zostaw.
Czemu?
Nie, nie, bo tak.
Bo? O, dzięki za diamenty będzie kilo przeklęty.
Na, ale, A, T, E, A.
<laughs> Seebix się zamienił w robota.
Nie jąkaj się, bo wiatru nie ma.
<laughs>
Dobra, dobra.
O nie, ale nie, to było naprawdę złe. <laughs> Naprawdę było złe.
A jakoś to zmontuję.
No, proste, że tak. Wiecie co jest najlepsze? Już mam endstone'a i będzie naprawdę fajnie obudowane wyrko, także no, GBS dobrze jest.
A będziesz tam spał?
Co będę robił?
Będziesz tam spał?
No proste, chłopie, no byczku, a po co ja tutaj mam to?
Dobra, zniszczyłem łóżko. Zielony nie ma łóżka.
Ło, ale ty szybki jesteś, wow.
No.
No, szybki zwinny.
No.
Przecież to jest Seebix.
No, zawsze zwarty i gotowy.
Proste, że tak.
<laughs>
No ja wiadomo, jestem zawsze.
No, a teraz awczy, bo musi sobie snapa odpalić, zobaczyć Instagrama, przejrzeć, jakie tam rzeczy dodali ludzie i ktoś mnie tam zaprasza chyba
Nie, odpisuję na mesie.
do znajomych, dobra. Zaakceptowałem, bo jestem bardzo miły. Odpisujesz na mesie, nie? Mi by się odpisał, a nie.
No.
Nie no, w sumie chyba mi odpisałeś, to ja ci nie odpisałem. No
Ej, łóżka
Co?
kurczę, co?
zniszczyli.
No co za zielone korniszony, no.
Zieloni się odegrali na mnie.
<laughs> Dobra, panowie, spokojnie, spokojnie. Oj, oj, oj.
Adi, uważaj.
Dobra, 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 nieważne.
Oj, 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 dobra, rzucony jeden, S.
<laughs>
Adi zdadał już.
No, ale spokojnie.
Jezu, jaka paruwa! Jaka krzywa paruwa.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Ale chłop ma lag... A.
Zginęliśmy wszyscy. Podejście number 2 i teraz wiecie co? Ja już chyba łóżka nie chcę obudowywać, wolę iść sobie po diamenty. <laughs> Nie wiem, ktoś...
Dobrze, to ja obuduję łóżko.
O, pięknie, pięknie. No i to mnie się podoba, nie?
No.
Chętny do łóżkowych spraw, nie?
Mhm.
Macie pomysł na tytuł tego filmu, czy nie?
I dobra, normalnie.
Łóżkowe sprawy wracają?
Ja...
Nie, bo to zablokują mi jeszcze.
A. Zablokują się jeszcze.
<laughs> Familia.
Familia, nie familii.
O, ty! Familia Bedwars, ty. Piękna sprawa. Dobra, panowie, bo ja tu idę po diamenty, no, co będziesz?
Będę... A widziałeś jak pięknie obudowane łóżko?
No cudownie, nie? No chłopie, no to jest prestiżowa wełna, no przecież, nie? Przecież, chłopie, ja normalnie specjalnie ścinałem owcy tą wełnę, żeby miał do obudowania łóżka, więc wiesz, o co chodzi.
No, ona jest z cyjanu, z diamentów.
Trzeba się poświęcać.
Chyba.
No.
Z diamentów jest to łóżko.
Daj mi trochę tego żelaza, bo masz więcej. Dobra, starczy mi. Kupię sobie wełnę i idę po diamenty. Ale wiecie, co jest najlepsze?
Kilofragmenty.
Idzie już do nas zielony.
Ej, bo zielony do nas idzie, zielony do nas idzie.
XD.
Help, zielony idzie.
Chodź, korniszonku, no chodź. Ej, to jest ten, co przed chwilą był. Co za cham.
Ta, to Sandy jest.
Co za cham.
Poczekaj, no bo zieloni to pamiętaj, zawsze to jest grupa Shreków, tak?
No oczywiście, że tak.
Shreki są zieloni, my jesteśmy smerfy, bo jesteśmy niebiescy, ale czekaj, on odpuścił czy co?
Pa, pa, pa to, patrz to, patrz to.
<laughs>
Co zdadał?
Co zrobił?
Jedno serce.
<laughs> Szkoda, że ja tego nie widziałem tak w całości, tylko dopiero jak byłeś tam na dole.
No chodź, no chodź. O ty!
Ale nie, dobrze, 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 dobrze jest. Tylko, a. Dobra, ja spadłem, ale przy okazji zabiłem, także nie jest źle.
Jeszcze 20 minut gry, spokojnie dam radę.
<laughs> Ej, nie, no spokojnie, naprawdę.
Będziemy tak najdłużej ciągnęli i damy radę, nie?
No pewnie. Czekaj, bo ja tu muszę...
No, jeszcze musimy Skywarsy, Build Battle najlepiej.
No.
O, wszystkie tryby nagramy. Pójdziemy jeszcze na housinga.
<clears throat> Jeszcze pójdziemy na Ferko, pójdziemy na Speed Builders i inne takie.
No i tam... I 3 godzinki gry i no i super.
Ale macie plany. Czekaj, tam u góry już nie ma nikogo, nie?
I Adi wytnie najciekawsze momenty z 3 godzin gry.
<laughs> Ta.
I 2 minuty filmu <laughs> wyjdzie.
No. <chuckles>
No. Panie, proste, że tak.
Teraz łóżko zostało budowane kozak.
No.
Kozak.
Ej, albo mam pomysł. Ty po prostu wytniesz, że ja poszłem, a ja już bym musiał iść.
Bierz M i spadaj. No.
No co ty?
No to powiedz, że mi net...
No co ty? My tylko dwie areny gramy, panie.
Powiedziałbyś, że neta mi wywaliło, czy coś.
Z tamtej areny 3 minuty, z tej będą jakieś...
Tak.
Może 5? No to styknie akurat na film. Więc no... O nie, ty, Julka tu jest jakaś.
Luka.exe z Fortnite'a.
Uważaj.
Nie umiem się klepać dzisiaj. <laughs> Dzisiaj nie mam dnia akurat do klepania.
No chodź, no chodź, papa, papa, jaki chłop, jaki mądry, no.
Ej, czekaj. Ona spadła?
O, pocisnęła mnie. Ej, ona miała 2 HP i mnie pocisła, lol.
Ale ja widziałem, jak ona spadła, ale to ty ją tak odrzuciłeś? Czy jak?
Nie, ona przeżyła.
A, nie. Czekaj, co? A, dobra, nieważne. Pomyliłem się.
Czekaj, co? Ja? Gdzie?
Nie wiem, <laughs> nie mam pojęcia, już nie ogarniam życia.
O, ech, to super.
<laughs>
Smacznego.
Smacznego, ta, ale co?
Kurde, zabiła mnie.
Smacznego jajka i wesołych świąt.
Ktoś coś je? Ja nic nie wiem.
Jakiś gałgan.
No. I mokrego dyngusa, nie?
Ej, dobra, ja muszę iść na serio.
No.
Okej, no w porządku, nie? <laughs>
Okej, to my zanim przejmiemy
To,
No.
odcinek.
dobra, powiedz, że mi neta wywali.
<laughs>
<chuckles>
I dobra, to siema.
Okej.
Siema.
No, trzymaj się, no.
A to będzie Adi, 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 nie wycinaj tego, zostaw to.
Nie, ja nie wytnę, co ty, nie ma szans, za długi będzie film normalnie.
No, przerób to jakoś, dawaj, jakoś to przerób.
<laughs> No, będzie tak, wiesz.
No.
Jakoś to śmiesznie zmontuję. Pan montażysta. Sebix, bo my musimy to jakoś zrobić, bo generalnie to czerwonych nie ma, bo zostali wyeliminowani, ale mamy tutaj drużynę zielonych, którzy tutaj, no wiesz, no chcą nam pokazać, że...
Tak, wiem. I obok nas jeszcze mamy jedną drużynę, z którą...
Nie wiem, ale powiem ci tak, ta Julka dobrze się klepie.
No właśnie, myślę, żeby... Daj mi jedno złoto.
Masz.
Myślę, że taktykę sobie szybko zrobię, żeby szybko łóżka nie było. Po prostu będzie szybkie, szybkie zniszczenie łóżka poprzez TNT, nie?
Dobra, dobra. Naprawdę nieźle kminisz, aczkolwiek ja muszę iść wrócić do nas na bazę, bo jednak
Nie, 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 zmarnowałem TNT.
spadłeś. Mhm.
Nie, nie, nie wyszło.
<laughs> Raz wychodzi, raz nie. Zależy. Dobra, poczekaj.
Patyk nie zadziałał.
Aha, bo ty patyk masz. Zresztą ja też mógłbym wykorzystać, ale ja zawsze zapominam o tych gadżetach.
No.
Więc no niektórzy się śmieją, bo na przykład nie korzystam z tych gadżetów, ale twoje łóżko zostało...
A łóżka na 200 li.
Tej, ale... Oho, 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 oho.
Którędy, no?
Dawaj go, Sebek.
Dobra, czekaj.
Dawaj go, dawaj go, dawaj go. No i ja zginąłem akurat, ale dobra, będę obserwował twoją grę.
No nie, zabili cię. Czekaj spokojnie, zaraz pomyślimy, jaka taktyka będzie, nie?
Spokojnie, spokojnie. Ale zobacz, on powolutku sobie idzie do ciebie, nie? O, dobra, ej, uważaj, uważaj, bo może być groźnie. No i piękna sprawa. <laughs> Ej, ale to śmiesznie naprawdę wygląda. O, brawo, brawo, normalnie.
Czekaj, bo mi spowolnienie dało. No, dało mi takie te... O ty, psik ode mnie.
<laughs> Ale wieżę budujecie. Dobra, tu trzech. <laughs> Tamten żółty w ogóle chyba nie skumał, że spada, ale okej. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Widziałem, właśnie spadłeś.
Oj, oj, oj.
O kurde. No cóż, no zdarza się, no ja pierniczę, no nie każdy wygrywa za każdym razem, więc no, chyba to tyle w tym materiale, także nara!
No.
Alors on danse. Danse.